Zanim kupisz owczarka podhalańskiego. Oczywiście decyzja o zakupie psa jest bardzo, bardzo ważna. I każdy, kto decyduje się na psa, powinien odpowiedzieć sobie na szereg pytań. Dzisiaj właśnie owczarek podhalański i co powinieneś wiedzieć, a raczej na jakie pytania powinieneś sobie odpowiedzieć, zanim zdecydujesz się na tego psa. Pierwsza sprawa. Musisz wiedzieć, jak są duże te psy, kiedy są dorosłe. Niestety wiele osób, które decydują się na owczarka podhalańskiego, które nawet wyobrażają sobie tą jego wielkość, jadą kupić tego szczeniaka, to niestety w czasie zakupu nie zwracają uwagi na jego rodziców, na jego matkę, tylko patrzą na te piękne, wspaniałe, białe kulki, które są oczywiście słodkie, które są jeszcze nieduże, ale bardzo szybko zamienią się w bardzo dużego psa. Musisz wiedzieć, że owczarki podhalańskie to są naprawdę spore psy. Psy, które potrzebują dużo przestrzeni, które lubią przestrzeń i musisz ją im zapewnić. Czyli taka oczywista rzecz, wielkość. Jednak niestety dużo z nas o tym zapomina. A to niestety może się później na tym, na nas odbić. Kolejna rzecz to choć są to psy mocno niezależne, ze swoim mocnym zdaniem, to są też bardzo posłuszne i nastawione na pracę z nami. Ale nigdy nie będą w sposób ślepy nas słuchać. Nie nastawiajmy się, że ta, ten olbrzymi biały miś będzie nas bezgranicznie słuchał. On ma swoje zdanie, on jest, chociaż jest posłuszny, to jest mocno niezależny. On musiał sobie pokolenia całe radzić samodzielnie i on nie zawsze będzie nas słuchał. Nie liczmy na bezwarunkowe posłuszeństwo. Nie liczmy też na ślepe posłuszeństwo. Owczarek podhalański ma swój rozum. Jeśli go przekonamy, nauczymy, będzie widział w tym cel, zrobi dla nas dosłownie wszystko. Ale jeśli będziemy na nim wymagać tego siłą, będziemy próbować zmuszać go do czegoś, czy żeby robił coś, co mu się nie podoba, on tego nie zrobi. Musimy o tym pamiętać. To nie jest robot. On ma swój umysł, swoje spojrzenie na świat. Kolejna rzecz jest taka, że choć ruchu nie potrzebuje aż tak dużo, to jednak on jest nadal bardzo ważny i mu bardzo potrzebny. Musimy mu zapewnić odpowiednią ilość ruchu. W przypadku innym może pojawić się otyłość, mogą się pojawić problemy. On potrzebuje tego ruchu i chociaż nam się wydaje, że wielu osobom się wydaje, nie nam, że to jest pies bardzo spokojny, wręcz flegmatyczny, on by cały czas leżał, I często tak jest, to jednak te obrazy tego leżącego psa po prostu pokazują nam psa, który ma tego ruchu na tyle zapewnionego i on po prostu pozostałą część dnia może sobie leżeć. Ale ruch musimy mu zapewnić. I chociaż nie jest go dużo, to nie możemy o nim zapomnieć. Kolejna rzecz jest taka, że nie lubią ciasnoty. One jednak, tak jak wspomniałem, potrzebują dosyć dużo przestrzeni. I te psy nie zawsze będą dobrze czuły się w małych mieszkaniach, w małych przestrzeniach. Jednak niektóre, chociaż niektóre te psy duże, im wcale nie przeszkadza mała przestrzeń. Jeśli zapewnimy im odpowiednią ru- ilość ruchu na zewnątrz, to nawet małe mieszkanko im nie będzie przeszkadzać, to jednak owczarek podhalański tego miejsca, przestrzeni potrzebuje więcej. I lepiej, żebyśmy mu ją zapewnili dla jego wygody i komfortu psychicznego. To też świetne psy stróżujące, psy będące obrońcami. Trzeba jednak pamiętać, żeby nauczyć je, w jaki sposób mają reagować, gdy bronią nas, terenu. Inaczej mogą być zbyt zdecydowanymi obrońcami. Oczywiście to nie jest jakoś strasznie trudne, ale należy o tym pamiętać, że jednak trzeba tego psa nauczyć, wyszkolić, tak żeby na przykład naszego podwórka nie bronił zbyt intensywnie. A wychowanie to delikatność i spokój. Tylko wtedy uzyskamy fajne rezultaty. Do tego oczywiście duża rola socjalizacji i musimy mieć na to czas. Te psy, chociaż w miarę dobrze znoszą samotność, są samodzielne, niezależne, to jednak potrzebują nas, ludzi, kontaktu z człowiekiem, czasu poświęconego dla nich, naszej uwagi i to nie tylko w okresie wychowania, w okresie zabawy, szkolenia. Tu chodzi, żeby te psy były z nami jak najwięcej, jak najdłużej, również później. Ważne jest też to, żebyśmy mu zapewnili dużo nowych bodźców, żeby go nauczyć na spacerach, pokazywać mu nowe rzeczy, żeby tego psa po prostu nie izolować. I musimy o tym pamiętać, że to jest po naszej stronie. On sam tego nie zrobi, sam nie pójdzie na spacer. My musimy mu to zapewnić. Zanim kupisz owczarka podhalańskiego, pamiętaj też, że chociaż pielęgnacja nie jest uciążliwa, to jednak ze względu na jego rozmiar może trochę czasu zająć. I chociaż ta pielęgnacja naprawdę nie jest aż tak trudna jak w przypadku innych psów będących kilkukrotnie mniejszymi niż owczarek podhalański, to jednak nie możesz o niej zapomnieć. To jest coś bardzo ważnego nie tylko ze względu na wygląd, ale też na ze, ze względu na jego zdrowie.
Jednak musisz o tym pamiętać. Zanim go kupisz, pamiętaj, że stosunek owczarków podhalańskich do dzieci jest bardzo pozytywny. Są cierpliwe, uważne, to jednak nadal są to psy duże. I chociaż będą uważały, żeby nie potrącić malucha, no to niestety niekiedy nasz maluch też może w niego wpaść i może się przewrócić. To jest pies duży i silny. O tym trzeba bardzo pamiętać. Musimy też bardzo mocno pamiętać o tym, w jaki sposób może on zareagować, kiedy bawi się z dziećmi, kiedy jest z tymi, można powiedzieć, swoimi dziećmi, kiedy podejdzie ktoś obcy. Ponieważ ta jego reakcja może być o wiele bardziej szybka i zdecydowana niż w przypadku innych zagrożeń, na przykład pilnowania swojego terenu, czy też pilnowania bycia z osobą dorosłą. Tu musimy na to zwrócić uwagę i o tym pamiętać. Zanim go kupisz, pamiętaj też, że trzeba uważać na upały. Jednak wysiłek, intensywne zabawy w czasie, kiedy ta temperatura jest zbyt duża, musimy przeprowadzać rano czy też wieczorem, tak żeby ten pies, który jednak raczej jest przyzwyczajony do chłodniejszych, zimniejszych warunków, mógł w spokoju się pobawić, pobiegać, pospacerować, nawet wtedy, kiedy jest gorąco. Pamiętaj też, że to pies naprawdę spokojny i zrównoważony, a jakieś agresja, niepokój, niezdecydowanie mogą wynikać właśnie z błędów wychowawczych. I musisz o tym naprawdę cały czas pamiętać. Chyba dwudziesty raz mówię w tym materiale pamiętać. Muszę sobie liczyć, albo może wy mi policzcie, że to wychowanie jest bardzo ważne, jak w przypadku każdego psa. I to wychowanie naprawdę nie jest trudne, bo może ci się wydawać, że to nie jest pies właściwie dla nikogo. Ale rzeczywistość jest taka, że te psy są naprawdę genialne dla większości z nas. Tylko musimy spełniać pewne warunki. I odpowiednia ilość miejsca, i odpowiednia ilość naszego czasu. Ten pies ma nie spełniać tylko naszych warunków, czyli być duży, biały i fajny, i tam dodajmy co chcemy, ale też my musimy spełniać to, co ten pies potrzebuje. No i wtedy, jeśli odpowiemy sobie na te pytania, będziemy znać odpowiedzi i będą się zgadzały, to będziemy mieć świetnego psa na około dwanaście lat, ponieważ tyle średnio żyją te psy. I najprawdopodobniej ktoś, kto zdecydował się na owczarka podhalańskiego, już kolejnym jego psem też będzie owczarek podhalański. Bo z reguły tak jest, że większość osób zakochuje się w tych psach. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, podziel się tym materiałem, spójrz na inne materiały, spójrz na inne kanały, linki w opisie. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.